Dzień doberek, witam, witam i o zdrowie pytam. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co to jest sztuczna trawa, co to jest za sytuacja, co to jest za organizacja, co to jest, jak to może wpływać na nasze życie i dlaczego jest to takie ważne, żebyśmy to omówili właśnie tutaj i teraz. Także mam nadzieję, że zaraz zobaczycie. Dzięki za paluchy, za serducha, dzięki za powitania. Bardzo się cieszę, że wskakujecie. Tydzień przedświąteczny, dużo pracy, dużo zajęć. Nie zawsze jest czas na to, żeby obejrzeć filmik, ale to dzisiaj króciutko, 5 do 10 minut omówimy ten temat. Wyobraź sobie taką sytuację. Wyobraź sobie taką sytuację, że oglądasz telewizję lub swój ulubiony program naukowy i nagle pokazują się wiadomości. Pokazują się wiadomości, że naukowcy pracowali przez lata nad wynalezieniem, nad znalezieniem specjalnego leku na obniżenie cholesterolu o nazwie Kolestra. Według ich badań okazuje się, że ten lek niesamowicie działa. Mają niesamowite rezultaty. Wszystko po prostu wygląda cudnie, pięknie. I znajduje się też tam informacja, że lekarze powinni wziąć pod uwagę przypisanie tego leku dla osób, które cierpią z powodu na wysoki cholesterol, a nawet dla osób, które nie mają jeszcze podwyższonego cholesterolu, a nawet i dzieci. Myślisz sobie, nie, no ja mam problem z cholesterolem, muszę to sprawdzić. Idziesz na internet i będziesz to sprawdzać na internecie. Wchodzisz na Google, na samej górze wyskakuje Kolestra, cudowny lek na cholesterol, na obniżenie cholesterolu. Wchodzisz na te strony, przeglądasz te strony, wszystko wygląda pięknie. Wchodzisz na tak zwane social media, Facebook, różne grupy dyskusyjne. Szukasz informacji. Wszędzie napisane, że Kolestra jest cudownym lekiem, który został właśnie wynaleziony. I że wszyscy po prostu powinni wziąć to pod uwagę. Decydujesz się pójść do lekarza. Zrobiłeś swój research, czyli swoje poszukiwania. Wszystko wygląda cudnie. A jeszcze przy okazji natrafiłeś na jakieś strony, które mówią, co prawda, że ten lek może wywoływać raka, może mieć jakieś negatywne skutki. Natomiast zaraz eksperci pod spodem w tych artykułach wypowiadają się, że ci, którzy napisali te artykuły, są oszustami, chcą ukryć prawdę przed tobą, że Kolestra może obniżyć twój cholesterol.
Idziesz do lekarza. A tu się okazuje, że lekarz właśnie wrócił z sympozjum, na którym dowiedział się, że jest kolestra. Ma dla ciebie już darmowe próbki, które możesz zabrać do domu, lub wypisuje dla ciebie, już wypisuje dla ciebie receptę na to, żebyś mógł pójść to wykupić i żeby po prostu, żebyś mógł to zastosować. No wszystko wygląda przepięknie. Nowy lek, ratujemy ludzkość. A co ty na to? A co ty na to, że to może być wymyślone reality? Co ty na to, że to może być po prostu wymyślone u samych podstaw? Fundamentalnie zmyślona totalnie rzecz. Matrix. Show Trumana, który został stworzony dla ciebie. Wyobraź sobie, że w dobie social media, w dobie rozwoju internetu pojawiły się organizacje, wręcz firmy, które trudnią się tworzeniem fałszywych informacji. Wyobraź sobie taką sytuację, że firmy, czy to będą farmaceutyczne, czy politycy, czy organizacje, które chcą coś przepchnąć lub chcą coś ukryć, zatrudniają specjalne sztaby ludzi, sztaby firmy, które tworzą fałszywe informacje. Natrafiłem chyba ze 3 lata temu na taką osobę, która się nazywa Sheryl Attkinson. Sheryl Attkinson, pięciokrotna zwyciężczyni nagrody Emmy, cudowna osoba, mówiąca o prawdzie. Ja wkleję film, jej link do filmu 10-minutowego, w którym ona opowiada dokładnie, jak to się odbywa. Film co prawda jest po angielsku, ale mam nadzieję, że osoby, które znają angielski, będą mogły wysłuchać tego z zaciekawieniem. Warto obejrzeć do samego końca, a jeśli nie znasz angielskiego, to że uda Ci się włączyć napisy. Naprawdę warto to obejrzeć. To 10 minut, które może odmienić Twoje życie. To jest coś, co odmieniło moje życie. To jest coś, co wpłynęło na to, że kiedyś rozpocząłem projekt ODMŁADZANIE na surowo, aby podzielić się z Tobą prawdą. Żeby wyciągnąć prawdę na jaw. Żeby pokazać, jak faktycznie jesteśmy manipulowani każdego dnia. To nie chodzi tylko o farmację, to nie chodzi tylko o nasze zdrowie, tylko o wiele, wiele dziedzin naszego życia.
Spodziewajcie się dużo krytyki na internecie na nasz temat, ponieważ sztuczna trawa nie lubi, jak ktoś przychodzi i opowiada o tym, jak to funkcjonuje. Otwórz oczy, bądź czujny, dołącz do subskrybentów naszego kanału, ponieważ rozpoczynamy serię odkrywania zakrytych bardzo mocno prawd. Bardzo niedługo na temat witaminy D. Jak powstała historia witaminy D i miliardowy zysk dla koncernów farmaceutycznych i nie tylko. Zebraliśmy naprawdę szokujące informacje i chcę się z nimi z Wami podzielić. Trzymajcie się. Cześć.